Co oni ci zrobili?
Cicho, cicho, cicho. Spokojnie. Naprawili mnie.
Nic nie rozumiem.
Miłość bardzo rani ludzi. Potwornie rani.
Osiągnięcia są od razu.
No nie, tu nie słuchasz w ogóle?
Jakimś dwa tysiące.
Dama, gdy latasz najebana, prowokujesz ciałem, gdy leżysz całkiem naga.
Matka Stefa? To matka Myśl? O, teraz Czapkę?
Ładnie ci w mej bluzie, gdy jesteś roześmiana.
Chyba.
Od nocy do rana w twej
Jakie proty macie?
Co?
głowie wciąż zabawa trwa non stop.
No nie, no możesz słuchać, wiesz.
Jesteś jak rakieta, no bo wyjebana w kosmos.
Masz.
Jak ubierasz leginsy, to o matko bosko.
Dwóch! Ja pierdolę.
Każdy mierzy wzrokiem, ale nikt nie może dotknąć. Zaklepałem cię na amen, moja idiotko. Jesteś moją crazy baby, wiesz. Lubię z tobą odpierdalać i wydawać cash. Wyglądasz słodko, kiedy złościsz się. Ja mam piwko, ty masz piwko, postukamy się.
Water.
Inne pary mają dramy co godzinę. My w godzinę najebani trzecim winem. Inne pary to nudziarze mają spinę. My na luzie uśmiechnięci przy blancie i drinie.
Wybiłeś?
Łapię cię za tyłek, wiem, że lubisz to. Przed nami cała noc. Brałbym cię non stop. Dama, gdy latasz najebana, prowokujesz ciałem, gdy leżysz całkiem naga. Ładnie ci w mej bluzie, gdy jesteś roześmiana. Od nocy do rana w twej głowie wciąż zabawa trwa non stop.
Ej, patrz, w ogóle przyszło tutaj, kurwa, żeby się napierdalać, dobra, dawaj.
Dama, gdy latasz najebana, prowokujesz ciałem, gdy leżysz całkiem naga.
To ja idę na dół, kurwa. Mają trzech X-ów?
Ładnie ci w mej bluzie, gdy jesteś roześmiana.
Trzech X-ów w czy coś?
Od nocy do rana w twej głowie wciąż zabawa trwa non stop.
Dawaj. Chodź, chodź, chodź. Poleciał.
Pokaż wszystko co najlepsze, niech przejdą mnie dreszcze.
Nie wiem, stałem kurwa w samym kratce praktycznie i nie widziałem.
Nakręcimy tu seks. Wiedziałem, że tak.